Norbert, Magda, Konrad.
Pierwsza zmiana. Od rana z Vox FM.
Co nazywa się najlepszym przyjacielem kobiety? Jaki przedmiot?
Tak, no dobra, powiem, wibrator.
Tak, twarzą wibratorów została Pamela Anderson, uwaga, w wieku prawie 50 lat.
Tak, jest reklama, na której ona idzie do drzwi, ubiera się w bardzo ładną, seksowną bieliznę.
Zgadza się?
I te drzwi zamiast otworzyć przed eleganckim mężczyzną na przykład, zamyka na wszystkie zasówki.
I potem zagląda do szafy, otwiera szafę i włącza to coś.
I pada hasło reklamowe. Nikt nie zna cię lepiej niż ty sam.
Hasło pisał Konrad. <laughs> Mamy takie informacje z pierwszej ręki.
Ja się zastanawiam, kto w Polsce mógłby zostać twarzą wibratorów. Wychodzi mi, że jakiś polityk, bo oni się najlepiej znają na <clears throat> wiadomo czym.
Mhm.
Norbert, Magda, Konrad.
Pierwsza zmiana. Od rana z Vox FM.
Mamy zatrważającą w żyłach krew informację.
Naukowcy wymyślili nowy antykoncepcyjny środek dla mężczyzn. To żel, alternatywa dla prezerwatyw. Jeżeli nie lubicie stosować gumek, to coś dla was. My już cieszymy się na tę perspektywę, dlatego mamy dla was reklamę tego produktu.
Chciałbyś to zrobić, ale się boisz?
Weź Pytozol.
Nowy środek antykoncepcyjny dla mężczyzn, którzy nie lubią, kiedy na ich ołówku siedzi gumka.
Pytozol.
Jedyny taki środek polecany przez oficerów Biura Ochrony Nierządu.
Miałem problem z ogumieniem, teraz mogę jeździć do woli.
Pytozol.
Produkt dostępny w najlepszej aptece w Łomiankach.
Pytozol.
Nie stosować na oczy. Przed użyciem skonsultować się z żoną lub partnerką. Pierwsza zmiana to nie tylko program rozrywkowy, to także program informacyjny, dlatego postanowiliśmy ostrzec wszystkich mieszkańców Grudziądza i okolic, że tam może poruszać się mama Magdy Gawlik.
Zostawcie moją mamę w spokoju. Nic wam więcej już nigdy nie opowiem.
Ponieważ jest jej mamą, <laughs> to jedna i druga jeździ bardzo dobrze.
Ta sarna sama wpadła pod koła.
Wymyśliliśmy dokładnie, a ten słupek postawili po prostu w złym miejscu.
Jest 9 dzień lutego, w lutym mama Magdy Gawlik rozbiła już dwa samochody!
Zostawcie moją mamę w spokoju.
Dwa!
<laughs> Ile jeszcze?
Wcale tak nie było.
Kto da więcej? Wymyślamy nowy znak drogowy, drodzy państwo. Jeśli chcielibyście nam pomóc, proszę bardzo. Halo, witamy.
Dzień dobry, halo?
No witam, witam.
Cześć, jak masz na imię?
Kamil.
Kamilu, jaka jest twoja propozycja znaku drogowego?
No, <laughs> taki ładny znak. Zapnij pasy, jedziesz z Gawlikiem.
O, Konrad Piwowarski lubi to.
Bardzo dziękuję.
Zabrać cię na przejażdżkę wcześniej?
Spróbuję, ja zaryzykuję, nie ma problemu.
Na pewno?
No, ja jestem kierowcą zawodowym, także na co dzień jeżdżę, także chętnie zobaczę, jak to Magdalena jeździ.
Może nauczysz Magdę jeździć?